Ostatnio, kiedy korzystałem z Instagrama, natrafiłem na pewien filmik, który mnie zainspirował. Trzej mężczyźni zobaczyli z daleka pewnego starszego pana, który siedział na ławce i patrzył na morze. Zaczęli się oni zastanawiać, o czym on może myśleć. Może myśli po prostu o życiu, może tęskni za swoją żoną, a może nie ma żony, jest po prostu samotny. Może po prostu cieszy się życiem, a może patrzy w przyszłość i ma nadzieję, że będzie ona lepsza niż przeszłość, niż to, co wydarzyło się kiedyś. W końcu zdecydowali, że podejdą do niego i sami go o to zapytają. Kiedy do niego podeszli i zapytali tego mężczyzny, o czym on myślał, to okazało się, że nikt z nich nie zgadł, ponieważ mężczyzna ten był posągiem. Kiedy ten pierwszy szok już minął, jeden z tych mężczyzn powiedział, chyba musiał on utknąć w przeszłości. Ten posąg nie zmienił swojego miejsca położenia, od kiedy został zrobiony. Nie przesunął się, dalej jest w tym samym miejscu. Takimi posągami możemy być my, kiedy patrzymy na siebie przez pryzmat różnych sytuacji, które zdarzyły się kiedyś. Czas mija, a my zamiast zmienić się, zamiast nauczyć się z tych błędów, z tego, co kiedyś zrobiliśmy, nadal jesteśmy w tym samym miejscu. Często zdarza się, że te wszystkie błędy przeszłości, te sytuacje, które były już kiedyś i na które nie mamy wpływu, spadają na nas i zaczynamy o tym myśleć. Mijają dnie, godziny, tygodnie, miesiące, a my dalej zamartwiamy się tym, na co nie mamy już wpływu. Ciągle o tym myślimy i zaczynamy się z tym utożsamiać. Inni ludzie w ogóle zapomnieli już o tych rzeczach, które tak naprawdę nie były jakoś bardzo ważne, ale my myślimy, że te błędy, które popełniliśmy, miały naprawdę wielką wagę. I ci ludzie inni już o tym zapomnieli, a my nadal o tym pamiętamy. Trzymamy się tego kurczowo i zamiast iść naprzód, myślimy, że to zawsze będzie z nami, że już się od tego nie oderwiemy. Czas przecież mija, życie toczy się dalej i my także powinniśmy iść naprzód. Kiedy właśnie zamartwiamy się, patrzymy ciągle w przeszłość, to tak nie robimy. A po co się zamartwiać tym, na co nie mamy już wpływu? Nad tym, z czym nic już przecież nie zrobimy. Zamartwianie się, skończenie z tym nie jest jednak aż takie łatwe. Te wszystkie myśli mogą być destrukcyjne, ponieważ mogą wpływać na nas tak, że nie będziemy mieli siły aby cokolwiek zrobić. Jednak jest pewien sposób, który możemy sobie z tym wszystkim poradzić. Pierwszy list Piotra, 5 rozdział i 7 werset mówi: Wszystkie wasze troski przerzućcie na Niego, gdyż On troszczy się o was. Bóg zachęca nas do tego, abyśmy te wszystkie nasze zmartwienia na Niego przerzucili. W Psalmie 37 jest napisane, że zaufanie Bogu to jest najlepsza decyzja, jaką możemy podjąć. Często z tymi wszystkimi myślami o przeszłości ciężko nam jest sobie poradzić. Mamy zapewnienie, że jeśli oddamy to Bogu, to On nam z tym wszystkim pomoże. Już nie będzie to dla nas takie ciężkie. To już nie będzie dla nas taki problem, ponieważ Bóg się tym zajmie. Nadmierne <laughs> rozmyślanie nad tym, co przeszłe, może wpływać źle na nasze zdrowie psychiczne, ale także na fizyczne. Dlatego pamiętajmy o tych kilku wersetach z Księgi Przypowieści Salomona. Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Licz się z Nim na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie twoje ścieżki. Nie uważaj się sam za mądrego. Bój się Pana oraz stroń od zła. To przyniesie uzdrowienie twemu ciału i przywróci rześkość twoim kościom. Kiedy prosimy Boga o pomoc i przerzucamy na Niego te wszystkie nasze problemy, zmartwienia nad tym, co już było, to podejmujemy najlepszą decyzję. I co jest najważniejsze, żyjemy w teraźniejszości. Zauważamy, co jest tu i teraz i jesteśmy w stanie iść do przodu. Amen.